Cześć, dzień dobry. Za mną z tyłu byliny ostróżki i naparstnice. Są to byliny, które pięknie kwitną w czerwcu i tak jak widzicie, jeszcze troszeczkę jest kwiatów, ale już ten okres kwitnienia, pełnego kwitnienia mają za sobą. Jest dużo kwiatostanów, które są przekwitłe i należy je teraz przyciąć. Jeżeli to zrobimy, to te byliny oraz inne byliny, między innymi doskonale to widać na przykładzie na przykład szałwi, jeszcze raz nam zakwitną późnym latem. Jak to zrobić? Już pokazuję. Sekator jest wyczyszczony, zdezynfekowany i będę przechodzić do cięcia naparstnicy. Tutaj mam tą naparstnicę połączoną właśnie z ostróżkami i naparstnicę będziemy ciąć troszeczkę inaczej niż ostróżki. Tutaj już są, jest cały przekwitły kwiatostan, tutaj w tym miejscu są już takie woreczki z nasionami i można to tak naprawdę pozostawić tą naparstnicę. Z tych woreczków wysypią nam się nasiona i będziemy mieć na drugi rok. Ja natomiast część rzeczywiście zostawiam, żeby mi się rozmnożyły, ale część tych naparstnic przycinam, aby mi jeszcze raz zakwitły. Przycinam nad rozetą, czyli tutaj jest ten kwiatostan i pod tym kwiatostanem przycinam. Ona mi się tutaj rozrośnie, rozkrzewi i będą jeszcze wypuszczane kolejne kwiatostany. I robię tak z pozostałymi. W przypadku ostróżki jest nieco inaczej. Tutaj już też nie ma kwiatów, też są te woreczki nasienne, jednak nie obcinam tej ostróżki tuż pod kwiatostanem, tak jak w przypadku naparstnicy, ale obcinam jakieś pięć do dziesięciu centymetrów nad ziemią. Tutaj taka mała naparstnica jest i tnę ją pod kwiatostanem nad rozetą. Ona będzie wypuszczać z dołu, tutaj z góry i będzie jeszcze kwitła. Natomiast tutaj nieco dalej mam właśnie ostróżkę i ta ostróżka ma już część łodyg przekwitłych, ale część jeszcze kwitnących, więc tą zostawiam, ponieważ tak jak mówiłam, nie tnę jej nad rozetą pod kwiatostanem, tylko ją tnę nad ziemią około dziesięć centymetrów, więc jeszcze są kwiaty, a więc zostawiam jeszcze. Uwielbiam i ostróżki, i naparstnice, ponieważ są one Miejscem spotkania przeróżnych owadów, pszczoły, bąki, osy bardzo rozkoszują się w tych kwiatach, więc obojętnie kiedy tutaj się przyjdzie, no można powiedzieć, że jest taki mały ul. W związku z tym bardzo jeszcze chcę, żeby mi raz zakwitły. Już pięknie tutaj wypuszcza, więc z tego będą na pewno jeszcze w tym roku kwiaty. Tutaj też przepiękny pęd, przepiękny kwiatostan naparstnicy. Jeszcze na samym czubeczku są kwiaty, ale już przytnę, więc to przycinam nad rozetą pod kwiatostanem. I tu podobnie. Natomiast tutaj taki mały zostawię i tutaj również, żeby z tych kubeczków takich nasiennych wysypały mi się nasionka i żeby mi jeszcze w następnym roku kwitła, ponieważ naparstnica jest byliną dwuletnią, więc z tych naparstnic już na następny rok nie będę miała kwiatów. Tam mam wysiane z zeszłego roku, więc tamte z tyłu będą mi kwitły, natomiast te już nie. Więc też zależy mi, żeby na kolejny sezon pojawiły się sadzonki, które dopiero zakwitną za dwa lata. Jak bylina naparstnica już jest raz w ogrodzie, to ona cały czas będzie, ponieważ zawsze gdzieś tam się wysieją i w zasadzie ja nigdy już nowych naparstnic nie sieję, nie sadzę sobie na wiosnę. Te łodygi ostróżek, szczególnie ostróżek naparstnic są, bym powiedziała, takie bardziej delikatne. Natomiast te ostróżki są takie, ostróżka jest też wieloletnią byliną, takie twarde. Muszą jednak wytrzymać te wszystkie wiatry. O, a tu są właśnie malutkie, już wypuszczające ostróżki z zeszłego roku się rozmnożyły. Tam dalej są naparstnice. No dobrze, więc przycinanie naparstnic i ostróżek na ten moment uważam za zakończone. Teraz jeszcze przeniosę się do szałwi i też pokażę, jak przycinać. Tutaj mam właśnie pod magnolią szałwie, które już przekwitły i tak jak w przypadku ostróżek, w przypadku naparstnic, innych bylin, które już w czerwcu miały swoje kwitnienie, można jak najbardziej je przyciąć. Boimy się tego cięcia, tniemy nisko, ponieważ tak jak w przypadku tamtych bylin, jeżeli je teraz przytniemy, Przytniemy tą szałwię, ona nam będzie jeszcze raz kwitła. Tutaj doskonale to widać, gdzie już od korzenia wypuszczone są nowe łodygi. Ta zieleń jest jaka ładna, taka delikatna w porównaniu do tej, która już swoje kwiatostany wypuściła. I mało tego, tu już nawet szałwia ma pąk kwiatowy. Więc żeby teraz roślina się nie męczyła, nie szła w nasiona, to przycinamy mocno te przekwitłe kwiatostany. Wówczas roślina się wzmocni, będzie miała siłę na wypuszczenie nowych łodyg właśnie z kwiatami. I jeszcze będzie nas ta bylina cieszyła tymi kwiatami w tym sezonie. Uwielbiam też to przycinanie ze względu na to, że te rośliny przepięknie pachną.